Moi drodzy, z tej strony matrixwrc 3D. Dzisiaj zagramy sobie w World of Tanks. Takim małym piździkiem lunchem. Lunch bardzo popularny czołg. Szybki, zwrotny. Dobre działo, jak na czwarty tier. Mały. Tylko Blade Leopard dosyć spory jest. Dobra, lecimy. Zrobimy sobie tutaj takie małe kółeczko. To 60, 50, sorry. 28. Mam nadzieję, że buły nie dostanę. Taki Matrix. On tu co?
Wirkungstreffer. Der ging voll durch ihre Panzerung.
O kurde, o kurde, o kurde, kurde, kurde. Dobra, uniknęliśmy przez tą czwórkę strzału. Dobra, tu te 2.8 jeszcze było. Ale kto to tam? O, ho, ho. O, no nie, no. Jeszcze te 14. Tej krówki raczej nie przebijemy. Może, o, zobaczcie. Tutaj już. Skupienie.
Gegnerfahrzeug ausgeschaltet.
I wracamy. No dobra, tam ta flanka padła.
Kette wurde getroffen.
O kurde.
Sie kann jeden Moment reißen. Kette verloren.
No nie, no tu nie mam zestawu naprawczego.
Wir sind bewegungsunfähig.
To raczej po mnie.
Fahr los. Der ging nicht durch.
Zdążymy uciec? Zdążymy. Matrix normalnie. Nie, dobra, tam nie, tam jest Sherman.
Próbuję tu coś zrobić. Raczej te czternastki tutaj nie przebijemy.
Wir haben sie nicht mal angekratzt.
Dobra, coś nam się tu udało. No tu trzeba zaznaczyć, że tu zaraz na kapa będą wjeżdżali. Okej. O kurde, o kurde. No nie, no pestki nie chcę dostać. Uff. Matrix normalnie. No i chyba już po mnie. Ale nie. Lejsy. Nie, z daleka strzelać nie będziemy. W razie czego to się szybko cofniemy. Dobra, także jeden askę jakoś. Dobra, nie, oni będą się cofać. To już jest raczej wygrana. No, o kurde, kapują. Dobra, pójdziemy po tą KV1.
Die haben uns eine Kette abgeschossen.
Okay. O kurde, co to było?
Wir stecken fest.
No nie, nie zdążymy obrócić.
Erwischt.
A może?
Kette wieder funktionstüchtig.
Ramka ma.
Los geht's.
Piszemy, żeby nie kapowali, bo ja to zdążę zdekapować, no ale już za późno.
Der ging nicht durch.
Dobra, unskill. Zdążyliśmy. Dobra. Co? To by było chyba na tyle. Jeszcze wam pokażę screena z tego. Z wyniku. Przypominam, jest exp razy 5, także 2,5 tysiąca expa. Co? Żegnam się z wami. Łapkujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć.